Coraz gorzej się dzieje. Ludzie siedzą na ławkach, czekają na pracę. Tutaj ludzie, którzy dowożą jedzenie, nie mają pracy. Bezrobotni. Zobaczcie, wszystko czeka, stoi. Nie ma, nie ma zleceń. Wejdziemy do środka. Tutaj, tutaj wygonione zostały firmy, bo nie stać ich na opłaty czynszu i no, sprzedają na zewnątrz. No, poustawiali sobie takie namioty i, i sprzedają na zewnątrz. Ale bardzo dużo ludzi widzę bez pracy, siedzą, nic nie robią. Oczekują na jakiekolwiek zatrudnienie. Tutaj też, zwróćcie uwagę, siedzą i przeglądają oferty pracy. Dziewczyny też oglądają oferty pracy. Wejdziemy do środka, pokażę Wam, co się dzieje w środku. Zaraz tam przejedziemy. Ale widać, widać bardzo dużo tych ludzi. Wszędzie tutaj, zwróćcie uwagę, siedzą i, no i przeglądają oferty pracy, żeby jakąś pracę znaleźć. To samo tutaj, zobaczcie. Yy, przeraża mnie bardzo sytuacja tutaj, bo tu ludzie oglądają jedzenie, ale tak myślę, że ich nie stać na to, dlatego odchodzą. Mało kupujących, dużo towaru. Wjedziemy do środka, pokażę Wam, co się dzieje w środku, bo tam naprawdę, tam naprawdę się dzieją rzeczy przerażające. Ale to musimy podjechać kawałeczek, tak żebym się dostał do, do środka. Także nie odchodźcie, jedziemy dalej. Ludzie mają się każdej pracy, którą mogą znaleźć. Ale chyba nigdy, nigdy nie widzieliście tylu ludzi, którzy nie są w pracy, tylko, tylko na deptakach. Wszyscy, wszyscy oglądają, patrzą się w telefon i przeglądają oferty pracy. Wszędzie tutaj bezrobotni.
No dojechaliśmy do mojego miejsca, gdzie muszę wejść. To wam tam pokażę, o co jest grane. Zaparkuję tylko tutaj. O, widzę, że spakowane rzeczy. Pewnie się wyprowadzają już. Okej, idziemy do środka. Tam wam pokażę i opowiem parę rzeczy właśnie bardzo, bardzo porażających, na które zwróciłem uwagę. Stoiska, zobaczcie. Nigdzie nie ma klientów. Ustawione tylko stoiska z wystawionym towarem. Widzą, że nagrywam, to się mnie nie pytają, ale tak to wołają ludzi. Wszędzie pełno towaru, półki zawalone, a nie ma kupujących. Okej, my się kierujemy do góry. Nie pamiętam, gdzie wyjechałem. To chyba nie ma znaczenia praktycznie. Nie, już tam już nic nie chcę kupić. Która jest godzina? siedemnasta. Do siedemnastej dojadę gdzieś.
欢迎光临全场第二杯半价。欢迎光临全场第二杯半价。欢迎光临全场第二杯半价。
Znalazłem dla Was miejsce w centrum miasta. Miejsce, które się już kończy. Chciałbym wam je pokazać. To jest, to są takie Chiny, które ja pamiętam w momencie, kiedy tu przyjechałem. Czyli jakieś piętnaście lat temu. Przejadę się z wami po tym osiedlu, tak żebyście zobaczyli, jak to wygląda. A potem pokażę wam z góry, jaka jest różnica, co się dzieje na zasadzie w tej chwili. Tak to mniej więcej wyglądało. Tak się odbywało tu życie. Pełno restauracji, pełno różnych fajnych miejsc. Było więcej tych takich street foodów, czyli takich wystawionych tutaj budek, gdzie w tej chwili, proszę bardzo, raki widzę.
Małe sklepiki. Te sklepiki się już zrobiły większe, troszkę większe, ale małe, wąskie ulice z dużym ruchem, gdzie każdy się zatrzymuje, każdy przepuszcza drugiego. Jeżeli nie przepuszcza, to się wciska na siłę, ale mniej więcej ruch idzie do przodu. Przejedziemy się, przejedziemy się tymi ulicami, bo to jest coś, co trzeba zapamiętać. Tutaj macie sklep z second handem, możecie kupić sobie klimatyzację używaną i tym podobne rzeczy. I ja chyba muszę do biura sobie zakupić ze dwie używane klimatyzacje do magazynów. Bardzo fajne. Tęsknię za tym. Różnica jest tylko jedna. Różnica, <laughs> tu nawet okna nie ma, wyjęte okno do gar kuchni. Różnica jest tylko taka, że, że kiedyś tu jeszcze był taki niemiły zapach, a w tej chwili jest ok. Taka enklawa.
那也是啊。
Dawno już tego nie widziałem. I każdy, kto tu był, tak gdzieś sześć, może sześć to nie, ale tak gdzieś osiem lat temu, to praktycznie w ten sposób może pamiętać Shenzhen. Tak wyglądające domki, tak wyglądające uliczki między blokami. Jeżeli się mnie pytacie, dlaczego to tak wystaje, no to możecie się domyślić, tak? Chodzi o powiększenie metrażu. Metraż się liczy ten, który jest zajęty na podłodze, a, a to, co wystaje, to jest, jakby to powiedzieć, free. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale strasznie dużo jest tych motorków takich z tymi bagażami na bagażnikach. To są ci bezrobotni, których się tak dużo zrobiło. A teraz co? Chyba wystarczy, bo zanudzicie się. Małe biznesy. Gdzieś tu mam samochód zaparkowany, ale jadę dalej. Tu mamy jakiś plac zabaw.
Estrada jakaś, aha. Estrada do zabawy, do jakichś tam różnych pokazów. Zapamiętajcie te widoki, zapamiętajcie, bo, bo niedługo już tego nie zobaczycie. A dlaczego tego nie zobaczycie, to, to jak poczekacie troszeczkę w tym filmie, to zobaczycie, dlaczego tego nie zobaczycie. Wow! Przejedziemy trochę szybciej. A teraz wam pokażę, jak sklepiki tu wyglądają. To jest fryzjer. Jak zobaczycie takie kręcące się wariaty, to będziecie wiedzieli, że jest fryzjer. Oczywiście restauracje, małe sklepiki, no sklepiki z ciuchami to chyba biznesu już nie mają. Jakieś takie tanie produkty do, do mieszkań. Jak wynajmujecie na pół roku czy coś na chwilę, no to kupujecie takie taniochę, żeby to zaraz można było śmiało wyrzucić. To się właśnie kupuje w takich sklepach. To wszystko takie, te materace też, zwróćcie uwagę, cieniutkie, takie byle jakie, jak ja to mówię. Restauracyjki, restauracyjki, jeszcze raz restauracyjki. Fajnie, że mam tego Segwaya, to mogę taki przejazd szybki zrobić.
Żebyście mogli pooglądać. No tak to wygląda na żyletkę. Szaleni. Chińczycy mają to do siebie, że zawsze jak tylko zobaczą kawałeczek wolnego miejsca, jakikolwiek, czy się da wcisnąć, czy się nie da, będą się próbowali na siłę wcisnąć. Zwróćcie uwagę na tych chłopaków, oni tylko czekają, żeby tam się zrobiła na tyle szpara, żeby mogli przemknąć, nie zwracając uwagi na to, że samochód może i zgnieść, no ale to jest mało ważne. Okej, ja się zwijam do samochodu i zaraz wam pokażę tą enklawę z góry, tak żebyście zobaczyli, dlaczego wam mówię, że zapamiętajcie to, zachowajcie sobie do pamięci gdzieś, bo myślę, że już za naprawdę niedługo będzie to, będą to historyczne nagrania. No akurat mi stanął w miejscu, gdzie ja się muszę dostać do, do samochodu. Chłopaki pracują, a już wiem, o co chodzi. Tam jest całe miejsce do opróżniania pojemników. Opróżniają pojemniki, zgniatają, ściskają i jadą dalej. Oczywiście wszystkie pojazdy elektryczne. Full electric. Tych drzwi nie otwierać, tam baterie. Shenzhen, sanit-, sanitizing. Ok, a my idziemy szukać miejsca, żebyśmy mogli fajnie wystartować. Uwielbiam tą zabudowę. Aż, aż mi się chce tam wjechać, także wjedziecie ze mną. Muszę. O, babcia se plunie. Dla tych, co byli tutaj, mówię, osiem lat temu, to na pewno zobaczą różnicę. Mimo tych budynków, mimo że te budynki są naprawdę stare, jak na, jak na Shenzhen oczywiście, to proszę zwróćcie uwagę, jak wygląda ulica. Oczywiście znajdują się gdzieniegdzie jakieś tam pudełko rzucone czy coś, ale ogólnie, ogólnie jest naprawdę czysto. Fajne to. No muszę mieć kawałek, muszę mieć kawałek placyka. Tak żeby dzieciaków za dużo nie było.
i ludzi. Także jeszcze kawałek podjedziemy, a wy w tym czasie pooglądacie to, co widać. Zabłądziłem, słuchajcie. Nie wiem, gdzie jestem. Na razie próbuję na czuja dojechać do samochodu. Jak się nie uda, no to, to, to nie wiem. To nie wiem, co będzie. Naprawdę nie wiem, gdzie jest mój samochód. Ale jaja. To nie jest śmieszne, słuchajcie, bo teraz sobie uzmysłowiłem, że nie wziąłem telefonu. I nie wiem, gdzie jest mój samochód zaparkowany. <laughs> Ale jajca, zgubić się. Słuchajcie, to naprawdę nie jest śmieszne. Jestem, jestem. Policja mi pomogła, słuchajcie. Panowie z policji mi pomogli. Udało mi się dotrzeć. Ale numer zostawiłem, sam, zostawiłem telefon, telefon w samochodzie i przez to nie miałem nawigacji.
No kto został, kto dotrzymał do tego momentu, przyznajcie mi się proszę, bo ci, co pozostali do tego momentu, bardzo dobrze wiedzą, że poprzednia część tego filmu to jest totalny, totalny sarkazm. Ale ja od czasu do czasu mam taki nastrój, że już po prostu nie wiem co, nie wiem co powiedzieć, nie wiem jak to przekazać, jak wytłumaczyć, jak pokazać rzeczywistość. Nie wiem, ludzie, ludzie chcą widzieć to, co chcą widzieć, dlatego popatrzcie się, jak to wygląda z lotu ptaka i jak to miasto na przykład tutaj się zmienia. Pamiętajcie, to miasto ma czterdzieści lat, niecałe czterdzieści lat. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku praktycznie tutaj były góry takie, które widzicie tam daleko hen. I od czterdziestu lat, w momencie kiedy wbito pierwszą łopatę, to to jest w tej chwili wybudowane. Nie mówię o setkach kilometrów metra, które jest wybudowane. Nie mówię o, o dziesiątkach kilometrów, o więcej jak dziesiątkach, o setkach kilometrów tuneli, o setkach kilometrów linii, linii naziemnej. Po prostu wszystko zostało tutaj stworzone od zera. Ja zawsze się śmieję i mówię, że to takie coś wybudować, no okej, wybudować, ale my nie widzimy tego i nie myślimy o tym, czego nie widać. Ja zawsze mówię, pomyślmy sobie, że każdy z tych, każde z tych mieszkań ma wodę, każde z tych mieszkań ma wodę, która musi zejść, każde z tych mieszkań ma elektrykę, klimatyzacja. To są naprawdę potężne, potężne inwestycje i potężna praca i to miasto zostało praktycznie przemyślane od początku. W wielu miejscach, czyli tu jak macie te budyneczki, które były małe na dole, to to były mieszkania dla robotników, robotników, którzy tutaj przyjechali i powstały one w pierwszej kolejności praktycznie funkcjonowania tego miasta. Na obrzeżach tych właśnie budyneczków mieściły się fabryki. Wszędzie tutaj były, tam gdzie mamy te wysokie budynki, to były fabryki. Dlaczego teraz tam są wysokie budynki? No z bardzo prostego powodu. Była już tam podciągnięta cała infrastruktura, były podciągnięte linie elektryczne, które wytrzymywały w fabryce, czyli wytrzymują również w blokach. Yy, przemyślane wszystko po kolei, krok po kroku. Zostawiam Was jeszcze trochę z tymi widokami tego miasta, a ja mówię Wam do widzenia. Pozdrawiam serdecznie.